Cześć! Mamy niedzielę, słuchajcie, i 20 dzień wyzwania. Słuchajcie, aż niewiarygodne, ale prawdziwe, słuchajcie, i mam nadzieję, że oczywiście to czujecie, że wczoraj ta tabata była wystarczająco mocna, żeby dzisiaj oczywiście się zrelaksować, odprężyć, zrobić stretching. I mówiłam, że mam taką niespodziankę dla Was, a że zrobimy troszeczkę inny stretching. Oczywiście będzie rozluźnienie, regeneracja i tak dalej, ale jeżeli macie taką możliwość, to bardzo bym Was prosiła, zanim przejdziemy dalej do treningu, przygotujcie kij. Kij tak naprawdę od szczotki, może to być laska gimnastyczna, albo po prostu zwykły kij wykręcić sobie i przygotować do dzisiejszego stretchingu. Słuchajcie, także nie będziemy dynamicznych ruchów robić żadnych z kijem, natomiast się bardzo fajnie porozciągamy. Zrobimy sobie stretching z kijem, tak żeby równomiernie jedna i druga strona bardzo fajnie się porozciągała. Więc przygotujmy sobie kij do ćwiczeń. Nie mówię, że wszystkie ćwiczenia będą związane z tym naszym kijem, natomiast oczywiście, jeśli możesz, przygotuj go. Natomiast jeżeli nie dasz rady, nie masz takiego kija, to może być to laska gimnastyczna, może być nawet, słuchajcie, zrolowany ręcznik, żeby tworzył taką linię. Będzie troszeczkę trudniej z nim wykonać pewne ćwiczenia, ale też damy radę. Więc serdecznie Was zapraszam, robimy rozgrzewkę, taką spokojną, ja odstawiam mój kij do ćwiczeń i jedziemy, słuchajcie, rozgrzeweczkę, 20 dzień wyzwania, rozgrzejemy się, tak żeby później fajnie mięśnie się rozciągały, regenerowały. I dzisiaj ćwiczymy z kijem, z laską gimnastyczną, bądź z zrolowanym ręcznikiem. Zobaczycie, jak fajnie taki element dodatkowy do stretchingu jest przydatny. Także rozgrzej się troszkę, przejdź sobie do marszu. Brawo, wyprostuj plecy. Aha, weź głęboki wdech. A wydech. Szerzej na nogach. Wdech. Wydech. Ok, jeszcze marsz. Jeszcze marsz. Super. Marsz na palcach. Od razu rozgrzejemy stawy skokowe. Inaczej pracują stawy kolanowe i biodrowe. Ok, i marsz na całych stopach. Teraz robimy krok do przodu, krok do tyłu. Daj do przodu i przejdź do tyłu. Lekko w przód, lekko w tył. Raz wykrok, raz powrót. Czyli mamy przód i tył. Cały czas maszerujemy. Ok, teraz sobie przejdź na prawo, przejdź na lewo. A przy okazji teraz troszeczkę boczna część nóg nam się porozciąga, porozgrzewa. Raz na jedną dwie, raz na drugą dwie. Aha. Super. Dobra. Stajemy w lekkim rozkroku i delikatnie sobie wychodzimy. Naprawdę minimalne zgięcie w stawie kolanowym, tak żeby jeszcze porozciągać, porozgrzewać dobrze nogi. To nie chodzi o wzmacnianie, tylko właśnie o rozgrzanie. Dobra, i wróć do marszu. Ok, teraz ręce. Góra, dół.
Super. Raz jedna, raz druga ręka. Do tyłu, zobaczcie, że cały czas marszuję się, cały czas rozgrzewam. Nogi cały czas pracują. Super. Ok, teraz łokcie przy uszach, ręce i łokcie w tył, blisko tułowia. Jeszcze chwilkę rozgrzejemy. Jak tam wam się ćwiczy? Myślę, że jest fajnie. Że czujecie przy 20 dniu, to słuchajcie, ciało już tak nabrało takiej sprężystości, ale oczywiście w każdej chwili, teraz z tyłu, na przemian. W każdej chwili możecie, słuchajcie, dołączyć do naszego wyzwania, bo każde ćwiczenie coś za sobą niesie. Jakiś pozytywny efekt dla Was. Dobra, świetnie. Otwórz jeszcze klatkę piersiową, delikatnie porozciągaj do tyłu kciukami, do góry. Teraz małymi palcami do tyłu, czyli lekko zrotowane ręce, zupełnie na płaszczyźnie, małe palce do tyłu i teraz stroną dłoniową do tyłu. Dobrze, zatrzymaj się i lekko krążenia bioder. To samo druga strona. Super. Szerzej skrętoskłony. Rozgrzejmy tułów. I taki krótki stretching relaksujący dziś sobie wykonamy. Przeprościk. Dobrze, skłon w przód. Jedna noga, druga noga. Okej, fajnie. Dobrze, jeszcze troszeczkę marszu. Super. I troszeczkę poprzyciągaj sobie teraz kolano jeszcze do klatki. Pamiętaj, żeby się nie pochylać. Przyciągnij, pomagaj sobie, tak żeby ręce złapały kolanko i przyciągnęły. Dobra, luźno, lekko wstrząśnij i ręce, i nogi, i weź głęboki wdech. O właśnie, i wydech. Ok, jesteśmy przygotowani i robimy pełen relaks. Zobaczcie, zaczynamy. Będzie kilka ćwiczeń z kijem, z laską, będą ćwiczenia również bez. Na początek mam nadzieję, że już macie przygotowane, zatrzymaliście sobie chwilkę filmik i mamy taki kij. Ja po prostu wzięłam, słuchajcie, wykręciłam ze swojej szczotki i przygotowałam sobie go do ćwiczeń. Więc pierwsze ćwiczenie. Nogi mamy, słuchajcie, lekko rozstawione, troszeczkę więcej jak szerokość waszych bioder. Kij chwytamy jak? Jeżeli mamy taki typowy kij od szczotki, to mniej więcej na szerokość waszych barków. O właśnie, podciągamy i wytrzymujemy. Wtedy, kiedy mamy uniesiony kij, zobaczcie, jak są nadgarstki ułożone i daję teraz łokcie do tyłu. Hop, czyli mocno kij do klatki piersiowej. Powinien ciągnąć tu odcinek piersiowy. O, właśnie, i ładnie ramiona się rozciągaj, przytrzymaj.
Przytrzymaj. 3, 2, 1 i rozluźnij. Świetnie. Ok. Teraz chwyć szerzej i unosimy kij w górę, nad głową. Jeżeli dasz radę, nie będą bolały barki, spróbuj zwiększyć zakres, nie wypychaj klatki, patrz przed siebie i mocno do tyłu. Mocno do tyłu. Trzymaj. Patrz przed siebie, nie odchylaj głowy, nie pochylaj. Utrzymaj. I rozluźnij. Świetnie. Teraz zadziałamy troszeczkę inaczej. Przełożymy kij do tyłu, chwycimy dość szeroko i spróbujemy, słuchajcie, dać mocno w tył. I też bardzo ważne, pokażę Wam bokiem, żeby się nie pochylać. Uwaga, wyprostuj plecy i mocno kij do tyłu. Rozciągnij mocno barki. Jeszcze przytrzymaj chwilkę. O, brawo. I rozluźnij. Trzymając jeszcze kij z tyłu, troszeczkę bliżej ręce daj i podciągnij. Czyli lecimy mocno do góry, łokcie na zewnątrz i trzymaj to rozciągnięcie. Barki ściągnij. Też pięknie klatka piersiowa się otwiera. Nadgarstki się rozciągają. Ramiona. Trzymaj. 3, 2, 1 i rozluźnij. Teraz jeżeli możesz, spróbuj tak ulokować kij, żeby był w zgięciu łokciowym. Zobaczcie. O, tak? Tak, żeby też nie blokował tutaj kręgosłupa, także spokojnie, delikatnie. Teraz kciuki układamy na zewnątrz, rotujemy nadgarstki, ściągamy mocno łopatki, o właśnie, i lekko naciskamy na kij, tylko nie za mocno, żeby nie uciskać kręgosłupa. I utrzymaj. Trzymaj plecy prosto, nie pochylaj się. Brawo. Jeszcze chwilę. Super. Rozluźniamy. Wyciągamy kij. Super. Teraz troszeczkę bocznie, czyli bierzemy kij do góry, szeroki chwyt i jedna, zobaczcie, ręka jest prosta, druga troszeczkę zgięta, a kij nie jest przed nami, tylko lekko do tyłu i przytrzymaj. Będzie ręka górna ciągnęła, ale zarazem ręka też dolna będzie nam się rozciągała. O właśnie. Wróć do pozycji wyjściowej i tak samo przejdź sobie na drugą. Jedna u góry lekko zgięta, dolna jest, musi być wyprostowana w stawie łokciowym. Przytrzymaj.
O właśnie. I rozluźnij. Ok, brawo. Stawiamy sobie kij, słuchajcie, nie na tak na podłodze bezpośrednio, tylko wtedy proponuję, żeby ją ustawić na jakimś macie albo na jakimś kocyku bądź ręczniku, bo słuchajcie, będzie po prostu uciekała po tej podłodze, tak? Więc sobie ustawiamy po środku, na wysokości mniej więcej, tak żeby było po środku, między jedną a drugą nogą w przodzie. Nie za blisko, troszeczkę dalej, tak żeby ręce w miarę możliwości wyprostować. Zobaczcie, rozciągniemy klatkę piersiową. Jedna ręka, druga na nią. I teraz pochylamy tułów, czyli zgięcie jest, zobaczcie, w stawie biodrowym. Pochylamy i ciągniemy klatkę piersiową do dołu. Rozciągają się ramiona. No właśnie. I powinny się troszeczkę rozciągać również nogi, partia tylna nóg. Ok, super. Teraz zobaczcie, stawiam po przeciwnej stronie. Może też pokażę Wam, żeby mi się nie ślizgało. Czyli lewa ręka, lewa noga i z lewej strony kij. W linii, świetnie. Druga ręka, słuchajcie, otwieram. Otwieram, tu trzymam, czyli otwieram klatkę piersiową i patrzę za ręką. Zobaczcie, lekko kolana zgięte i szeroko. Sięgam ręką jak najdalej. Głowa idzie w kierunku ręki tylnej. Otwieram klatkę piersiową mocno, oddycham. Jeszcze troszkę przytrzymaj, lekko kolanka zgięte, szeroko. O właśnie, pięknie. I tak samo próbujemy na drugą, czyli przesuwamy sobie kij i znowu prawa ręka, prawa noga, prawej strony kij. A tutaj tą ręką sobie rotuję, rozciągam klatkę piersiową, patrzę w kierunku ręki tylnej, lekko kolana sobie zginam, żeby odciążyć i trzymam. Trzymam. O, super. I rozluźniam. Fantastycznie. Dobrze, słuchajcie, teraz sobie przechodzimy do pozycji klęku. Mamy klęk, super. Nogi lekko rozstawione, tak by szerokość była bioder, świetnie, czyli skracamy. Tu jesteśmy na palcach, zobaczcie, plecki wyprostowane, kij idzie nam chwyt do góry, szeroki chwyt i próbujemy sobie przełożyć na barki. Jeżeli nie dacie rady na barki przełożyć w ten sposób, bo Was bardzo ciągną, to uzyskajcie taką wysokość, tak? Natomiast bardzo ważne, żeby nie było tak, że broda jest dociągnięta do mostka. Tu musimy patrzeć przed siebie i na tyle, ile barki pozwolą, jeżeli nie mamy żadnych przykurczy, przytrzymać w ten sposób. Staraj się utrzymać plecy prosto, nie zginać bioder i trzymamy. Pięknie rozciągamy, rozciągamy w niższej pozycji również ramiona, również klatkę piersiową. O, świetnie. Super. Jeszcze 3.
2, 1 i rozluźniasz. Super. Teraz to troszeczkę rotujące takie ruchy, czyli pozycja wyjściowa ta sama, bioderka pamiętajcie, żeby były mocno tutaj w przodzie, żeby się tam nie zginać, ręce na wysokości mniej więcej klatki piersiowej i teraz wykonujecie sobie rotację. Czyli idziecie z tym kijem jak najdalej. Ręka tylna musi być wyprostowana. Ręka tutaj przednia minimalnie zgięta w stawie łokciowym. Sięgacie, pomagacie tą ręką przednią, żeby jeszcze większy zakres ruchomości tej rotacji wykonać. Głowa idzie za skrętem, trzymasz. 3, 2, 1 i rozluźnij. Opuść to bok. Świetnie. Tak samo przejdźmy na drugą stronę, czyli mamy pozycję wyjściową. Teraz przechodzisz, ręka ta przednia popycha kij, żeby zwiększyć zakres ruchomości ręki tylnej. O właśnie, skręć głowę, skręć. Trzymaj. Popchnij lekko rękę przednią, żeby jeszcze zwiększyć zakres ruchu. O, pięknie. Aha. Świetnie. I rozluźniamy. Dobrze, jeszcze pracujemy nad klatką piersiową. Przechodzimy sobie teraz do siadu na piętach, moi drodzy. O, siadamy sobie. Przy okazji mięśnie czworogłowe się rozciągają. Mamy pozycję taką, żeby było w miarę nam wygodnie. Ja troszeczkę może się zewnętrznie przesunę, żeby kijem nie uderzyć. Teraz mam kij. Kij trzymam wysoko, wyciągnięte ręce, dość szeroko, słuchajcie, nawet na końcu mogę złapać. Świetnie. I teraz wykonuję opad tułowia w przód, starając się nie oderwać pięt od pośladków. Hop, wyciągam mocno do przodu. O właśnie, sięgam z kijem mocno w przód i wracam, przesuwając dołem. Zobaczcie, wracam dołem, hop, do góry i otwieram klatkę. Daleko ręce w tył. Świetnie. Trzymaj. 3, 2, 1. Jeszcze raz. Schodzisz. O, niziutko. Super. Wyciągasz. I wracasz. O. Do góry. Otwórz klatkę. Swobodnie. Dobrze. Rozluźnij. Ok. Teraz słuchajcie, sobie wstaniemy. Rozciągniemy przyśrodkową stronę uda. Stawiam sobie tak. Stawiam sobie kij. Stawiam sobie kij mniej więcej na wysokości nogi, która jest zgięta. Ok, ręka, noga, kij. Druga noga jest wyprostowana w stawie kolanowym i dociągam udo do środka. A tu się podtrzymuję kijem. O właśnie, i przytrzymaj, żeby wewnętrzną część uda rozciągnąć. Super. Druga strona tak samo. Kij, noga, druga, prawa ręka, prawej strony kij i noga. A druga, rozjeżdżamy się, dociągamy udo przyśrodkowo. Super.
O właśnie. Dobrze, świetnie. Rozluźnij. Teraz rozciągniemy się mięsień czworogłowy uda. Pamiętajcie, kij jest z tej strony, gdzie mamy nogę tak zwaną podporową. Ręka, kij, noga. Noga druga. Podciągamy piętę do pośladka. Staramy się, żeby kolano nie było w przodzie. W pleckach też wyprostowani jesteśmy. Przytrzymujemy pozycję. Podtrzymujemy się kijem. Super. Tak samo wykonamy to na drugą stronę, czyli druga strona, z drugiej strony kij, pięta, pośladek, kolana w miarę na równi. Tak, jest, przytrzymujemy, plecy proste. O właśnie. Super. Teraz przechodzimy tak, że rozciągniemy sobie łydki, czyli mamy wykrok, pięta nogi tylna jest dociągnięta, zobaczcie, do podłoża, stopy, palce są skierowane w przód, zginam nogę przednią, więc tylna będzie na maksa nas ciągnęła. O, i przy okazji, jak ta łydka nogi tylnej ciągnie na maksa, o, dozuję to nogą przednią, to otwieram klatkę, biorę sobie kij do góry i otwieram szeroko ręce do tyłu. Czyli klatką idę w przód i zginam nogę przednią. A pięta nogi tylnej jest przyklejona. Ma łydka ciągnąć i pięknie ramiona klatkę otwiera. Jeszcze chwilkę. Brawo. Rozluźniamy i tak samo wykonamy to oczywiście na drugą, czyli znowu wykrok, palce obu stóp do przodu, pięta nogi tylnej przylega do podłoża, zginając nogę przednią, tu w wyproście. Oczywiście idziemy, rozciągamy sobie klatkę, zginając nogę przednią, rozciągajcie mięsień trójgłowy łydki, łydeczkę nogi tylnej. O, super. Świetnie. Czwóreczkę rozciągnęliśmy, łydkę rozciągnęliśmy, ramiona pięknie się pootwierały, klatka piersiowa, ramiona tak naprawdę w każdej płaszczyźnie. Jeszcze czas, żeby, słuchajcie, rozciągnąć troszeczkę mięsień dwugłowy, czyli tylną partię nóg. I tu sobie zrobimy tak, że się położymy, przejdziemy sobie do leżenia tyłem. Kij oczywiście będzie z nami. Możecie to oczywiście też bez kija zrobić, ale zobaczcie, jakby chciała Wam pokazać. Kij trzymamy mniej więcej po środku. Teraz ten kij przechodzi do tyłu. O, muszę troszeczkę boczniej się położyć. Dobra. Przechodzi mi do tyłu, czyli ręka z kijem jest z tyłu, a noga i kij tej ręki jest jedna. Natomiast drugą nogę sobie łapię ręką i dociągam do klatki piersiowej, kolano tam, gdzie nie ma kija. Natomiast tą rękę z kijem staram się jak najmocniej rękę wyprostować w łokciu i sięgnąć mocno daleko z kijem. A tu dociągam.
Teraz prostuję nóżkę i staram się zwiększyć zakres ruchu, czyli kij cały czas mocno do tyłu z ręką, a tu nogę z tyłu, tą partię tylną uda rozciągam. Dobra, super. Teraz druga. Tu sobie od razu mogę nawet przejść, przełożyć rękę, wyciągnąć, wyprostować w stawie łokciowym. Super. A tutaj sobie zabieram i dociągam kolano do klatki piersiowej. O, świetnie. Przytrzymuję przez chwilę, wyciągam rękę mocniej z kijem i hyc, lecimy sobie teraz, noga wyprostowana w miarę możliwości, naciągam pośladki, dociągam i ręka prosta w łokciu. Staram się kijem sięgnąć daleko, żeby całą powięź pięknie rozciągnąć. Ok. Dobra, kij przekładamy swobodnie. Ok. Teraz sobie jeszcze siadamy i słuchajcie, kij zostawiamy. Super. I jeszcze jak wstaniemy, złapmy sobie takie trzy głębokie wdechy i wydechy, bo oddech jest bardzo Wam potrzebny. Często pracujemy na krótkim oddechu, więc proponuję, weźmy głęboki wdech, natomiast wydech zróbmy dwa razy dłuższy niż wdech. Wdech nosem, wydech ustami. Szerzej na nogach i wdech. Długi wydech. Wypuść całe powietrze. Wdech. Wydech. I płuca pracują. Wdech. I wydech. Super. Mam nadzieję, że zrelaksowaliście się tą fantastyczną niedzielę. Wyluzowaliście, zrobiliście coś dla siebie, poćwiczyliście, zregenerowaliście mięśnie. One się fantastycznie odprężyły. Jak zauważyliście, że udało Wam się ćwiczyć i wykonywać te ćwiczenia z kijem, z laską gimnastyczną, to widzieliście, jaka jest ogromna różnica, że możemy uzyskać jeszcze większe zakresy ruchu, a zarazem w niektórych ćwiczeniach tak naprawdę ten kij, ta laska przydało nam się, żeby jeszcze lepiej nam utrzymać równowagę przy wykonywaniu pewnych ćwiczeń. Więc zobaczcie, jak fajny, fajny przybór do ćwiczeń, który można wykorzystać tak naprawdę, bo myślę, że każdy z nas w domu ma taki kij, więc zachęcam, żeby sobie poćwiczyć i zobaczyć po prostu różnicę, jak się ćwiczyło właśnie z kijem. Więc to była moja niespodzianka, natomiast przypominam jeszcze o tym, co powiedziałam na koniec. Oddech, słuchajcie, często jest bardzo krótki. Pamiętajcie, praca nad oddechem to jest Wasza przepona, praca całego układu krążeniowego i tak naprawdę układu właśnie sercowo-naczyniowego i oddechowego. Tak naprawdę cały organizm inaczej pracuje, jeżeli oddychamy.
Więc co? Mamy niedzielę, niedziela fantastycznie spędzona, zrelaksowane mamy ciało. Trzymajcie się. Startujemy oczywiście w poniedziałek. W poniedziałek mamy 21, będziemy mieć dzień wyzwania, więc znowu będzie jazda, znowu będzie pełno energii, ale dzisiaj złapcie ten los, wyciszcie ciało i poczujcie się fantastycznie. Trzymajcie się zdrowo. Do poniedziałku. Cześć!